Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. To jest serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzowie, pierwszy odcinek z Robloxa na tym kanale. Widzowie, często serię. Nie wiem, czy będą po prostu, widzowie, lagi, czy opóźnienia, widzowie, będą. Widzowie, nie wiem, bo jak wiecie, ten laptop nie wspiera OBS-a, więc oczywiście nie mam OBS-a na laptopie, bo to jest stary laptop. Będę miał dopiero nowego, bo Kamil mi kupił nowego laptopa dopiero na urodziny, więc to jeszcze długo, bo w listopadzie dopiero urodziny. To wtedy może będę miał nowego laptopa, to wtedy będą odcinki z nowego laptopa, będę miał OBS-a i może wtedy uda mi się, będę nagrywał lepsze filmy. A niestety teraz niestety nie będę nagrywał lepszych filmów. Ale okej. Jesteśmy dzisiaj, widzowie, na moim serwerze. Czyli, widzowie, jesteśmy na serwerze. To nie jest mój serwer, to jest kogoś serwer, ale prywatny mój, bo ja zrobiłem oczywiście serwer prywatny. Więc, widzowie, dzisiaj, znaczy mogą oczywiście to się zacinać, tylko że mówiłem, ja nagrałem pod kablem, bo ja mam sobie deska, więc mogą takie urywki, więc no niestety ja mam też urywki, nie tylko wy macie, więc a co się zacina, to wina po prostu, widzowie, niestety programu, którego już nagrywam. Będę miał OBS-a, to wtedy będę mógł nagrywać. Czy nowego laptopa, bo ten laptop nie wspiera OBS-a. Po prostu nawet gdybym zniósł OBS-a, to by tak nic nie było, bo stając tutaj ekran jest czarny. Cały OBS mi się psuje i po prostu mam czarny ekran z OBS-a i nie wiem dlaczego. No ja oczywiście OBS-a mam na Kamila laptopie, to tam oczywiście działa. Ale okej. Widzowie, dzisiaj chcę wam pokazać, bo jak wiecie, tutaj są samochody. Internet, widzowie, działa, wiecie, dlaczego internet działa? Bo ja mam swój internet. Tego telefonu połączyłem do tego na swój internet. Dlatego będzie mi internet działać. Nie będzie mi nic fejkować. Nic, bo to dzisiaj jest taki po prostu luźny odcinek. Nie jest nagrywacz też na telefonie. Więc dlatego po prostu sobie luźny po prostu odcinek ja sobie z Robloxa. Na... To oczywiście się założy nowy kanał, ale nowy kanał dopiero będzie za jakiś czas, za 2 dni. Dobra, nie za 2 dni, tylko za parę lat. Dobra. W tym roku coś się założy nowy kanał. Nowy kanał z Robloxa. No tam będą tam same odcinki z Robloxa. Nie, żartowałem. Nie chcę założyć nowego kanału na YouTubie, tylko chcę założyć nowy TikTok. Tak, widzowie. Tym razem trochę się, widzowie, zmieni w formie TikToków, bo chcę się, widzowie, tworzyć nowy. Nowy content, nowe wszystko. Chcę stworzyć nowe konto na TikToku. Jak wiecie, na TikToku mogę nagrywać do 60 minut. Naprawdę dobrze brzmi, bo ja nigdy nie nagrywałem do 60, chyba Kamil nagrywał godzinny. Godzinny film to na YouTubie, na kanale Gry Kamila i Filipa k.i. Też będą tam odcinki z Robloxa, ale długie. Chcę nagrać Po prostu nowe... Pisałem nowe konto założyć do Robloxa. Czemu? Bo wiecie, że będziemy tylko oby przychodzić i tak dalej. Ale chcę takie coś założyć sobie dopiero za jakiś czas. Wtedy będę dopiero, będę tylko laptopa, będę OBS-a. Wtedy może założę widzowie sobie nowe konto. I tam odcinki z Robloxa. Więc naprawdę, jak wiecie, ja na TikToku nagrywam już od parę lat. Więc to nie jest tak, że ja lat sobie normalnie po prostu ponagrywam odcinków, nie? Ja tylko naprawdę nagrywam widzowie parę lat już ty, więc... No, powiedziałem sobie, że jestem korwetą. Korweta się właśnie widzowie zrespiła. No i właśnie mam takie widzowie urywki i wy macie też urywki. I wy macie wszystko. Widzowie, jak ja nie nagrywałem, to miałem wszystko ok, mi się nie zacinało, ale mówię. Tylko że mam podpięty telefon i laptop wspiera kabel, to zacina się, no i dlatego. Lepsze oczywiście mam Minecraft, lepsze jest oczywiście Minecraft do grania niż na Robloxa. Dlatego widzowie, na razie nie, możecie widzowie napisać, czy byście chcieli tego, widzowie, żebym teraz nagrywał, nie? Na tym nowym koncie. Bo oczywiście konto mam widzowie stworzone, tylko że tam nie nagrywam, nie? Bo to miało być tylko specjalnie do Robloxa, to będą nowe konto. Oczywiście będę tam odcinek z Robloxa, ale na telefonie. Tak widzowie. Na razie, czy coś taki będzie konto jeszcze chyba w tym tygodniu, jak wy to oglądacie, to mamy wtorek. Więc jeszcze w tym tygodniu będzie nowe konto. Nowe konto na TikToku o nazwie Filip Team. Żartuję, dobra, jaka nazwa będzie, to dopiero zobaczycie. Link oczywiście nie będziecie na opisie, link nie będziecie w opisie. Dlatego, że jeszcze tego konta nie mam, nie? Ale trzeba się stworzyć. Myślę, że tak nazwa to będzie oczywiście Filip Roblox gry na TikToku. Czyli Filip Roblox gry na TikToku. Tak będzie, taka będzie widzowie tego nazwa TikToka. Którym oczywiście was zapraszam. Oczywiście mówiłem, że zacina, tylko będą tak oczywiście lagi, tylko mówiłem. Dlatego myślę, że na razie, póki nie mam lepszego kompa, to będę musiał patrzył na telefon, więc takie będę musiał, to będę nagrywał widzowie na TikToku, znaczy na TikToku, na telefonie Robloxa, bo nie będzie się widzę, nie będzie taki urywek, więc będę nagrywał oczywiście Robloxa na razie, no wiecie jak, na telefonie. Oczywiście to jest widzowie test, muszę tylko zbadać sobie tą ulicę, bo wiecie, naprawdę jestem po prostu, tutaj widzicie, mamy funk admin, nie wiem czy widzicie, czy mały ekran. Tu mamy oczywiście jakieś takie ustawienia, naprawdę to już się, jak ja na moim prywatnym serwerze, nawet możecie zobaczyć, że jestem tu sam. Bo jestem oczywiście ja jestem się Filip Blaszczykowski 16 tutaj, więc oczywiście możecie mnie zaprosić do znajomych. Tylko że ja widzów oczywiście zapraszam. I w kolejnych po prostu odcinkach No wiecie, widzowie, mówiłem już, że Roblox będą się pojawiać, ale na razie to będę nagrywał oczywiście na telefonie Robloxa. Czemu? Bo jak mówiłem, tutaj na tym kompie się zacina. Zacina się totalnie, widzowie, mam lagi. Znaczy, lagi nie mam, ale jak nagrywam, to mam lagi. Więc to jest po prostu, wiecie, widzowie, takie urywki. Myślałem, że to nie to jest wina, to po prostu mam takie urywki. Więc to jest. O, widzowie, jak jest taki odcinek, żeby kupimy sobie coś do awatara na przykład. Taki odcinek będzie. Ale na razie nie, bo mam za mało robuxów, bo mam, widzowie, 85 robuxów. Więc to trochę, widzowie, za mało. Ale może za jakiś czas sobie to podbieramy. Myślę, że tak, za jakiś czas, widzowie. Nie. Tak, widzowie, jak właśnie mówiłem. Będę nagrywał na TikToku gry z Robloxa. Tam odcinki oczywiście z Robloxa będą. Ale inne niż zwykle. Będą tam odcinki z telefonu, bo będę musiał patrzeć na telefon. Tak, oczywiście gry na przykład jak ja na Filip Beszkowski 1. Ale to będzie, mówiłem, widzowie, to będzie nowy TikTok. To będę was zapraszał też na nowego TikToka, bo będzie film. Będzie film na TikToku, oficjalny, do zapraszam was na nowe konto na TikToku. Który będzie się nazywało... Jak? No. Filip Gry Roblox. No, tak. A po prostu tak, myślę, że tak. Filip Gry Roblox. Tak będzie to się nazywało. Filip Gry Roblox f.j. Pamiętajcie, bo ja w sumie mam po prostu nick f.j. Nie jak Filip f.j na YouTubie. Albo Gry Kamila i Filipa k.i. To jest Kamila kanał, więc k.i. Więc naprawdę. Albo Filip i Komputery Vlog f.j. Więc naprawdę to wszystko się dobrze tu tłumaczy. Dlatego to będzie się nazywało Filip Gry Roblox f.j. No. Więc tam po prostu będę po prostu nagrywał. Tam będą oczywiście odcinki z Robloxa. To po prostu jest tylko, wiecie, widzowie, to nie jest taki odcinek, gdy zapraszam was do Robloxa. No bo tam to ja się nie będę się patrzył tutaj prosto na komputer, bo widzę, komputer mam tutaj. A telefon mam tutaj, na dole, nie, widzowie, więc będę musiał tak patrzeć. Tak będę tutaj patrzał. A będę się po prostu starał tak patrzeć i tak. No tak to będzie mega trochę, ale no nie, no będę musiał tak patrzeć, widzowie, żeby sobie grać, nie? A po prostu, widzowie, napiszcie mi, gdybyście chcieli odcinki z kamerką z Robloxa, czy bez kamerki, bo jak bez kamerki, to jest ok, bo mogę właśnie, widzowie, nagrywać sobie po prostu takie odcinki, wiecie, widzowie, bez kamerki na przykład. Co wy na to? Byście chcieli odcinki z Robloxa, na przykład, widzowie, nie z Robloxa, ale bez kamerki, to jest taka, widzowie, opcja, że mogę oczywiście wam nagrać odcinki bez kamerki. To wtedy odcinek, widzowie, nie będziecie widzieć mojej kamerki, bo będzie wyłączona. Na przykład, nie? To wtedy... Dzisiaj lubię nagrywać, widzowie, z kamerką.
No ale jak mi to po prostu nie opłaca, to po co, nie? No, lubię takie z kamerką. Na przykład, no, mogę oczywiście pana telefon, bo pan też, oczywiście Paweł ma inaczej, bo Paweł sobie już włącza rzut ekranu na komputer i ja tylko patrzę, kurde, na monitor jak gra, nie? Albo pomocą pada. Właśnie nie wiem, czy Roblox idzie za pomocą pada grać. Muszę się zobaczyć, bo jakby szło oczywiście za pomocą pada grać, albo jakiegoś moda zainstalować, że nie grał na przykład za pomocą pada na Robloxie. To by oczywiście była oficjalna prośba, bo na przykład, wiecie widzowie, nagrywał normalne odcinki i bym patrzył na was. Na przykład mój telefon był tutaj na przykład, o patrzcie, no to był sobie tak, tu był mój drugi telefon, bym sobie popykał, nie? Tylko będę musiał iść po pada. Do Kamila. To nie mam pada. To jest złe. Ale wtedy to bym poszedł, sobie poszedł po pada, albo jakiegoś po prostu pada kupił, bo mam dużo pieniędzy. Pady nie wiem, ile widzowie kosztują. No wiecie widzowie, ja chcę pada do Xboxa najlepiej. Ale wiecie widzowie, to nie jest taki odcinek, że ja po prostu... Odcinek będzie jutro. Czyli w środę. Będzie odcinek na moim nowym już koncie. Koncie, jak będzie się mówiłem, będzie się nazywał, wiecie już jak. Przypomnę wam. Filip, gry Roblox, f.j. Zapraszam oczywiście was, bo naprawdę będzie mega konto. Będziemy tam mega filmy nagrywać z Robloxa. Oby i nie tylko. No i będziemy tam oczywiście też wydawać Robuxy. Tak, niestety widzowie, to będzie konto, ale na początku nie będzie tam odcinka z Robloxa. Na początku będziemy zdobywać pieniądze. Tak widzowie, będziemy robić Q&A, będziemy robić quizy, będziemy po prostu widzowie zdobywać Robuxy. Bo jak pamiętacie, mam aplikację na telefonie, to ja po prostu będę wam pokazywał, jak to się zdobywa i tak dalej. Nie wiem, czy tam, na początku mówiłem, tam nie będzie odcinka z Robloxa, o będzie musiałem z Robloxa na początku. Jeszcze widzowie nie wiem, czy tam będę nagrywał. Więc no już wam mówiłem, że nie będzie tam na początku odcinek z Robloxa, ale myślę, że będzie. No widzowie, nic nie mówmy. Co będzie, to nam się przyniesie, widzowie. Jeszcze nie wiem, ale może będzie. Są przerywki, są, dlatego że nagrywam sobie w laptopie. Nie wiem oczywiście, bo widzowie, niektórzy wam weź myślałem, że jest słaba jakość. Czemu ja tego nie wiem, bo może dlatego, że jak byłem przedtem, ruszałem to na WhatsAppa, teraz to robię inaczej. Teraz to ruszam od razu na YouTube'a i no i gotowe. No i potem oczywiście nie z telefonu, bo z telefonu ruszam na YouTube'a, potem na prywatny, potem na publiczny i gotowe. No i tyle wam powiem. Dobra, widzowie, ja już wam żegnam, do zobaczenia Trzymajcie się i cześć. Oczywiście zapraszam was na nowy TikTok Filip i gry Roblox f.j. Na TikToku, nie na YouTubie, bo odcinki z Robloxa nie będą wcale w ogóle na YouTubie. Będą na kanale grykamlej.i Robloxa odcinki, ale z telefonu też, więc napiszcie oczywiście mi, czy byście chcieli odcinek. Bo to jest na TikToku i na... nie wiem. No, dobra, to po prostu to jest tylko na YouTubie. Więc jeszcze tylko oczywiście nagram odcinek na Filip Blaszczykowski 1. Informujący, że stworzyłem nowe konto, to będzie się nazywać jak? Filip Gry Roblox f.j. Do zobaczenia.